Zdjęcie we przyjchali. Jak was zwąty? Ja przyjechał z Polski. Nazywam się Andrzej Cygan. I chciał patrzeć, co przez cztery godziny, jak ja przyjeżdżają tut na kolejkę, co zmienia się, czyli na dobre ili na хорошо, czy na niechорошо. No mierzałko, że nie idą. Procesist w Irśawu, bo ja dwa razy ja był w Irśawu. No teraz zakryta linia i tam nie mogę jeszcze raz pojechać No, co jeszcze? No, wam skazać? Ja to, że jeden raz jechał e, na imprezę z Borżawu tutaj do Chmielnika. Linią, która jest zamknięta e, zakryta, In, na, e, nie pracuje, a tylko jeden raz. Zrobiono taką imprezę i ja wziąłem udział w tej imprezie. No tak, jak ja mogę troszkę wskazać, to ja Wam wskazałem. Uh -huh. A ile razy Wy już byli na tej wioski kolejnej? Wy No ja, teraz jest piąty raz tu na wiosce na, na kolejnej. Ja, ja zacząłem przyjeżdżać... E, na kolejku w Romaniu jak ja jechał do domu, popatrzył, że tu też taka robota jest. To ja tu przyjechał popatrzeć, jak ona idę, de lepsze. W Rumunii czy u nas o, tam to, to tylko dla turystów. Tam taka ja, хорошая, ja, bo ta e, o kolejka e, e, ma jest pa, uh -huh. e, Tam na podliczca e, trzy parawozy e, najete e, bo u, u was jest na kebce uh -huh. a, a tam pracuje parowozy i tam tylko dla e, turystów specjalnie dla turystów uh -huh. No ja bym chciał e, żeby u was to, że tak А наша вуkakolika wyка четверт раз покращилася istan czyni лучшеze czyy Ja вам скажу, что troszку лучше wadrony takie troszku лучше пер, э, первый раз как ja był to takie troszki nieхорошze nieкрасwyną nie хорошорош работаłaraz ja вижу to ona она... dobrze robotaje. No, jak ja e, troszkę znam język tak ja wam mogę e, no nie w co mogę mówić co wy te słyszeć no ja stary człowiek tylko troszkę uczył się szkoły ruskiej normalnie, i tak normalnie. troszkę słuchają i, e, no w zasadzie wam spodobało się czy nie da, da. Ja jeszcze, ja, i jeszcze będziecie przyjeżdżać tak koniecznie bo ja e, w Polszu taki łusko e, e, kolejki nie, tylko takie łusko kolejki e, dla turystów. Uh -huh. e, takie ja wam pokażę, bo e, e, ja e, zajmuję się e, turystyczny e, ruch, e, to ja e, wam e, dam taką uh -huh. kartę. Ka, ka, Odkrytku. Odkrytku, tak. Uh -huh. Bo... No, mnie, ma mało słów. Uh -huh. e, jeszcze mogę... Obaciu, no, u was więcej... To jest rozwinięte. Ale tylko tylko e, jest dla e, turystów. Uh -huh. nie, ona nie pracuje dla, no, e, dla... dla prosty, ludzi. To dla was na, na pamiętkę. Dziękuję.